Należało w tej sytuacji paniom sąsiadkom kupić kwiaty albo jakąś bombonierkę, przeprosić, wytłumaczyć, że był to performance, nawet podziękować za to, że zwróciły panie uwagę mediów, że o to właśnie chodziło, albo że sąsiedzi zwrócili uwagę mediów, że o to właśnie chodziło, panom sąsiadom kupić może jakiś alkohol, albo nawet piwo Mentzena. Świetny od razu pomysł, żeby zareklamować Konfederację jako partię. A nie wolno zachowywać się jak buc, sąsiad, którego nie chcemy mieć wokół siebie. Nie wolno zachowywać się jak jakiś, nie wiem, społeczny Asperger. Ja wiem, że dużo ludzi, którzy mają kłopoty z integracją socjalną, z integracją społeczną, to ludzie, którzy zasilają Konfederację, no ale sorry, tacy ludzie nie dostają się do Sejmu, bo nikt nie chce ludzi kłótliwych w Sejmie.